Przerwie. <laughs>
Welcome after. Y...
Nie, chodzi o to, że przynajmniej, przynajmniej highlights sobie, wiesz, wyciągnę w razie czego.
Ta. Zrobiliśmy trzy rundy.
No.
A też nie chciałem za bardzo nagrywać, bo mam mało miejsca na dysku.
No to wyjebane. Jestem sam na B, kurwa.
Jest awka. Kurde, nie wiem, dlaczego mi się tak dziwnie ten ogień rzucił.
Yy, mid jest.
Drzwi.
Adam, nie odpuść.
Obity w hangarze.
Weź, kurwa, skalpet.
No, jest dwóch na midzie przynajmniej.
Ja patrzę wenty.
A W P.
Paka na, paka na, paka na jest.
Ale obity minus trzydzieści dwóch, dwóch side A.
Lecicie A, lecicie A, lecicie A, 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 lecicie A.
Od highwaya idą.
Tak.
Flashuję.
Ja jestem od highwaya.
Znaczy idą jeszcze tam ten. Karpeta poszedł.
Kurwa. Dwóch na jeden w drzwiach chyba.
Highway to jest.
Jeden chuj. A W P.
Defuj.
Kurwa, jakie lagi. Jakbyś to zjebał, to bym ci kija w dupę włożył.
Ja pierdolę, Kubi.
<laughs> Skakał jak małpa, kurwa, no to.
Brawo.
Weź
Weź A W P.
No, daj mi przy okazji.
No.
Tak przy okazji, nie? No nie, to rzuciłeś. Nawet rzucać nie umiesz, łopatą będziesz zapierdalał, nic się nie dajesz.
Arthas, jak ty mielisz tym jęzorem, to ja nie wiem, czy ty gadasz, czy się myjesz.
Ej. Daję youtuberem.
Co mówisz?
Jak ty mielisz tym jęzorem, to ja nie wiem, czy ty gadasz, czy się myjesz.
Ale ten drugi.
Jak do, do niczego cię na, nie nadaje, niech zostanie youtuberem.
No w sumie ja bym tak chciał.
A moim marzeniem jest pójść do wojska.
Nie wiem, jak możesz.
Ale mi banie sprzedał.
Pointer.
dwadzieścia jeden do wentów idzie.
Kurwa, wenty.
To będzie B.
pięćdziesiąt jeden ma. Na B wchodzą. Kurwie pełnej.
Flashuję.
Ej, pomocy? Powiedziałem pomocy i co? Gówno.
I kurwa idę im na plecy.
Ja tobie mówię.
Plecy.
Ventrum jest, Ventrum jest pod highwayem. I po lewej przy przy
Patryk, plecy!
Aha.
Strzelać w beczkę zaczął.
Ale Hubi, co to było za info? Jest w Ventrumie przy highwayu.
W sensie, że jeden był w Ventrumie, drugi był pod highwayem, a trzeci przy sajdzie. Na blisko.
No bo tak szczerze powiedziawszy, to info to tak jak kurwa.
Ej, Patryk się nie domyślił.
Ale ja, na, ja mindfucka załapałem, kurwa.
Przy
Ja kurwa przez pół sekundy nie wiedziałem, o co mu chodzi.
Jak się zatrzymałeś, Wojtek?
Nie no, wszędzie, wszędzie byli, także no nie.
Biało.
W innym roku byłeś?
Wchodzą midem znowu chyba na B.
No i
Tak, wchodzą wenty, wenty, wenty.
No co?
Zajebiście.
Znajduję, uważaj, uważaj, uważaj!
Jeszcze dwóch, dwóch, dwóch.
Gdzie dwóch? Dobra, lecieć na teraz.
Main, main, main. Było.
Chcesz kałacha, Hubi?
Dobra.
Paka, paka jest, paka.
Hubi.
Zbustujcie do wenta.
No.
A dobra, dam ci boosta. Poczekaj.
Ej, a czemu was tu na A nie ma?
Jestem już.
Zapierdalam skarbie.
Paka. Pod squeaky leży. Zapnij mu drzwi tam.
Flashuję V, uwaga.
Po lewej, po lewej.
Patrzcie w podłogę.
Jest, na górze. Awka jest za wami. Awka, awka, awka tam jest.
Nice. Dostał tym flashem w ogóle?
Adam, dajesz mi to.
Wiem.
Lubi kałaszek?
Ale daj mi jedną rękę, kurwa, bo chcę
Pewnie, że tak.
Macie kałacha.
to.
Rzuciłem kałacha wam.
Nie, nie chcę się.
Ej, daj kałacha. I rzuć cudakowi M K.
Ja mam M K.
Dobra, kurwa. Ja nie wiem, co się odjebało w tej chwili. <laughs> Wybierz sobie.
Też nie.
cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt dziewięć kili. Kurwa na M C.
Tu jedna M K została.
No i chuj, jebać tą M K.
Flesze na, na, na A.
Ej, dobra, Hubi, ja robię to tak. O kurwa, nie robię tego. Quickie coś, quickie i paka w mainie, paka w mainie.
Skarpeta minus trzydzieści. W, w tym. Maina podchodzi dwóch.
Ojebałem go.
Main dwóch.
Flashuję.
Main obity trzydzieści cztery.
Jakbyś mi nie flashnął Arthas, to on by nie wiedział, że tam idę. Byłem po cichu.
Dobra.
A, wy się wszyscy wyjebali.
Kurde, kurde.
No wszyscy się wybrali. Dobra, ostatnia gra. Grajcie granatami. Kupujcie flesze przede wszystkim.
Dobra, ja gram z pięć siedem, bo tylko z tego mi idzie.
Plus jeden. <laughs>
Yy, nawet jeżeli was stać na decoye, to rzućcie na B S A po prostu. Ja udało mi się raz tak, że gościu plantował pakę, a ja decoyem go zabiłem.
Ale wybuchem czy samym rzutem?
Nie, wybuchem.
Wybuch trochę zadaje tam więcej niż rzut, nie?
Tak.
Ej, może do wentów coś zbustuje, co?
Coś w mainie słyszałem.
Jest ten. Mit. Dwóch mit, dwóch mit. Paka mit.
W mainie są.
Jeden main.
Dużo.
Obity.
Dobrze.
Yy, hangar jest.
Paka na highwayu była. Macie pięć siedem na highwayu. I kałacha.
Kurwa, mid jest, pojebałem.
Jest w, w mainie jest do lewej jeden. O, już wyszedł, żółta. Kurwa.
Hangar.
Aj.
Zjebałem sobie.
So close.
Nie, ja zjebałem najbardziej.
Dobrze.
Nie no, mogłem chłopa w plecy zabić, jego kurwy nie trafiłem.
Zgadzam się.
Dobra. E, teraz ja igluję i robimy w ten sposób. Arthas, pilnujesz skrótu ta Hubi, trzymasz mida, reszta idzie ze mną pod B.
Ja wchodzę.
Bartek, patrz jakiego mam Glocka ładnego.
Dobrze, dużo z taktyki wychodzi.
A, <laughs> prawie dałem się nabrać. <laughs> Ale co, ładny, nie?
No, fajnie wygląda, ładnie.
Taki prezencik. Na konto.
Góra.
Dwóch góra.
Góra.
Cofamy na szybko.
Już cofam. Dawajcie, dawajcie.
Szybko, szybko na.
Dobra, ja ich tu będę trzymał.
A ślepy lecisz.
W oknie nam idzie, dostał dużo. Dobra, leży.
Bartek szybko.
Kurwa tam.
Ale czemu kurwa idę sam?
Jeden. Na B.
Ktoś mi to powie?
Już idziemy, spoko.
Nie, ja jestem tutaj.
Chillera.
Dostał głowę ode mnie, ty.
Mhm. Jak ten chłop nie ginie?
Leży.
Dwa, dwóch C T. Kubi skitla się całkiem. Robi ci kawę.
Właśnie idę.
Nice. Las minus dwadzieścia na pewno.
Yy, na C T S. Samochód.
Nic nie dostał.
No, wygrana. Wiedź na niego teraz.
Nice.
Nie zdychasz. Ale dobrze.
Ale warto było.
Tak, teraz masz
trzy, trzy,
A jeszcze moja muzyczka była.
prezent. No.
Ej, da mi ktoś boosta? Ja mogę.
Tak.
Na B dawajcie. E, ślepy taktykę już.
Wszyscy mi dajecie boosta.
Mm, robimy dokładnie to samo.
Nie.
A mogę iść...
Ale e, Arthas i Hubi macie za zadanie nie puszować. Gracie tylko na info. A wy nie puszujcie.
To ja, to ja wam dam pakę tutaj.
No i pakę zostaw gdzieś na C T.
Czekaj.
Na tero. Biało.
Do prawej.
Wenty.
Yy, mnie spuszował jest pod ten.
Skarpety uwaga, skarpety uwaga.
Macie, macie od plecu, macie od plecu może być.
Leży.
Jeden, jeszcze jeden.
Dobra, idźcie na, idźcie na.
Jest biała.
I jeszcze mit.
To? Nie.
Fleszuję ci go.
Okej, nieważne. Dobra, e, a nie wiem, czy jest zajęty, czy co. Będzie whitebox to.
Dobra, chodźcie ze mną.
Idzie tam, idzie tam do nich.
Czekaj, ja ich bejtowałem tu.
Wiem, ale już oni weszli na side. Od pleców masz chyba.
Biała. Gdzie, gdzie to masz?
Na highway jest jeden.
Kurwa. W sajdzie minus trzydzieści.
Plecy masz, panowie.
Wiedziałem.
Aj, Adamie, aj, Adamie.
Jest.
Ty też się kałacha?
Dobra, zróbmy w ten sposób. Ja, e, Arthas i ym, Hubi podejdźmy sobie po cichu na mida, ale na tej zasadzie, że y, y, ja wyjdę pierwszy na info. Nie, nie, nie na mida, Boże, na B. A reszta niech pilnuje tego. E, o, skrótu, no.
Skrótów.
Ale wychodzimy na minutę. Na shift, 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 shift.
Nie to.
Zajebisty pomysł, że się skampię. Nikt mnie tu nie będzie widział.
Biało.
Widzisz, gdzie ja... Ej, patrz mi da! Mordo.
No patrzcie mi da, niech jeden stanie na czerwonej najlepiej. Znaczy skarpetę.
Wenty.
Scope jest, ej.
Ale się spodziewał.
Ja ci go bejtuję, jak możesz. To...
Leży.
Kurwa. Jeden na B jest.
W dziurze. Dobra, <laughs> co ja robię?
Dobra, wchodzimy B, szybko. Rotujcie na B.
Standard, standard plantuje.
Lepiej masz kałacha, ej, ej. O, masz kałacha.
Dwóch mid, dwóch mid. Yy, wenty może iść, albo plecy.
Hubi, hubi, hubi.
Wenty.
Dzięki.
Wenty.
Jest w wentach, obity, siedemdziesiąt mniej ma.
Po co ci ja dawałem to?
Kurde, nie siadła mi głowa. Yy, samochód jest. S skauta ma, skauta ma, uważaj.
Zachowaj się, kurwa.
Dostał pięćdziesiąt dziewięć.
Nie. Kupuję wesna.
Nie pikuj. Nie zdążysz.
Nie dałem.
Nie zdążę, nie.
Chyba że ma defa.
Jak ma, jak ma defa, to...
Nie zdążysz. A...
Tak.
Pół sekundy, kurwa.
Mogłem rzucić molotowa po prostu.
Dobra, Arthas, iglujesz teraz.
Niepotrzebnie Bartek tam się strzela z nim, jak on skauta miał na, na samochodzie.
Wiem, wiem. Tylko że nie bardzo, nawet nie, nie wiedziałem do końca, jak uciec mu, wiesz?
Ale żem pozycję zajebał, chłop się nie spodziewał totalnie.
Dobrze, to... Dobra, wychodzimy w trzech A, dwóch patrzy. Z boosta. Tylko nie wychylać, tylko
Dajcie mi, daj mi boosta. Ja mam skauta. Mogę zginąć, kurwa, a przynajmniej info dam.
Ale nie, nie dawajcie tam, po prostu siedźcie. Ja dam smoka jednego i wychodzimy.
Ja mam flesza też. Biała coś. Flashować?
Żółta.
Czekaj.
Żółta.
Paka, paka została przed mainem, nie żeby coś.
Ja.
Siatka jest w sadzie.
Konektor.
Żółta, uwaga.
Mhm.
No dobra, wychodzić, nie bać się, kurwa, już, już, już.
Obity w konekcie.
Lepiej, zawracaj. Zeskakuj, zeskakuj, jebać to.
Jest na siatce. Nie zdążyłem strzelić do niego.
Na górze jest w oknie. A tam paka leży.
Konektor trzydzieści.
Przy nie leży paka.
Mówiłem.
Wiecie, iglem jest ciężki, denerwuje.
Ładuj.
Trochę debil. Flesza takiego rzucił.
Ten drugi przy pace siedzi pewnie. No, był przy pace, no właśnie.
O kurwa, nie zdążyłem. Trzech zabiłem.
Weź, to ładnie było. Patrz, Hubik, to kierujesz, ma to.
No, jeden punkt, nie? <laughs>
Ty tak cały mecz jedziesz. My cię
Spoko.
Gram dealem.
boostujemy ciągle.
Znowu ten, który będzie dzisiaj teraz kierował, dostanie ode mnie nagrodę.
Okej. Czyli wszyscy?
To patrzcie, to patrzcie, co się teraz dzieje, nie?
Fleszuje mi da?
Kubi napierdala czterdzieści fragów teraz. Dwie rundy.
<laughs>
Bota odpalaj tam.
Dobra, kurwa. To się będzie pierdolił.
Nie. Hubif, wpierdalamy się.
Jest mit jeden na, na białej.
Patrz. Wypierdalamy się na żółtą. S. Kurwa, short. Nice.
Puszuję B jeden.
Obity po skalcie auto.
Jestem głównym w tej grze.
Niech pójdzie od C T.
Jeden pod B jest w skarpecie już.
Ta dużo pierdolenia, mało działania i temu pak miał flekę.
Może być od hangaru.
Guantanamo.
Timing. Timing.
Ej, mam dobry
Patrzcie.
Timing.
pomysł.
Nie, po prostu nie umiem z, z Galila grać.
Nie, ale widziałeś, że jak wszedłem, to go nie było. Odwróciłem się w lewo, patrzę w prawo, on jest. <laughs>
Ej, przykammy się do trzydziestej sekundy i później wejdźmy na A.
Dobra, to ja e, czekam skrót od B, nie wychylajcie się w, tak, żeby was widzieli.
Dawajcie.
No ja, to ja idę do skójki sobie. Jak, jak wejdą, jak nie wejdą w skójki, to idź, wchodzimy.
Ale idź na shifcie, Hubi. Shift, shift. Pamiętaj, że masz taki przycisk jak shift.
Ja zawsze wchodzę właśnie.
Jed, jeden jest na B.
To mam?
A, a, a Kaczama i puszuje.
Ale smoka dojebali, co?
Y, maina puszuję chyba.
Chyba.
Nie, plus.
Squeaky puszuję.
Wjazd już teraz leci, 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 leci.
Lecie, lecie, no.
Chodź, choćbyście mieli
Smokuję short.
Leży skrót B.
E, samochód jest.
plant na gówno.
Obity. Nie obity.
Aha! trzydzieści mniej ma.
Nie chlej, nie chlej.
Na co paka?
I góra.
W dziurze. Paka.
Patrz, szmatą nie wychylaj. Wychylaj się. Ja po ścianie do niego dojdę i do niego wypierdolę.
Ja pierdolę.
Kurwa, jakie full auto.
Weź auto szmatę.
Nie, nie bierz tego.
Ale to jest, wiesz, jak jest broń skradziona od, wiesz, od enemy, to...
E, dokładnie, jeżeli e, nie kupisz, a zdobędziesz, to możesz nią grać, ale nie kupuj nigdy.
Coś, coś? Prosiłbym.
E, ja ci mogę rzucić, trzymaj. Trzymaj koła.
Siena.
Dajcie boosta, ale będzie wpierdol.
Dobra, ale nie, nie podpalmy się. Zagrajmy na info. Każdy się niech celuje po prostu i czeka. Jeden jest Ventrum, jeden B.
Patrzę biało. Bo nie patrzę.
O, ale soczysty one tapik siadł.
Hehe.
Ej, wpierdalamy się A?
Nie, chodźmy B, chodźmy B. Ja pójdę ten, od spak...
Ej, w sumie?
Ja pójdę sam z paką na B, a wyjdźcie na A.
Ej, albo ja się... Ja mida wbiegnę może. Patrzysz tego mida?
Mid mam zajęty w
Jest pod wentami. Ma dwadzieścia H P.
Nie no, czemu pierdolicie tak pierdolę?
Jeden na był? Dobra, czyli, czyli czysto jest na B.
Ale mi siadł smoke. Tak.
Nie, do sajta idę.
Jeszcze...
A, góra, góra, góra.
Pod wentami.
Kurwa.
Ja pierdolę, wszystko samo robisz.
osiemdziesiąt jeden. On ma, on ma loła.
Na górze? Tam, o.
Dajcie mi przerwę, muszę iść się wysrać.
Dobra, ale to nie tak szybko.
Na górze był, no.
I mówię serio.
Kosa, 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 kosa.
Guantanamera. Da, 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 da. Dobra, kurwa, to nie zabawa.
Aj, prawie.
Zbyt się rozluźniłem po tej kozie.
Guantanamera.
Dat kosa was good. Jak dużo w F P S gram, to mam lepszy aim. A jak gram w horror, to mam chujowy aim. Hubi zamknięty.
<laughs>
Jebać ten jebany horror.
Disa.
I na ile, <laughs> na ile ten horror jest? Na dwie godziny? Nie. Chuj.
Nie, trochę dłużej. Nie, z pięć godzin. Zaraz zobaczę.
No ile graliśmy?
Pół godziny?
Nie, pół godziny.
Może trochę więcej, czterdzieści minut graliśmy łącznie.
Naprawdę już wysiadłem?
No, albo może maksymalnie godzinę.
Nie graliśmy od...
Amnezja.
Arta,
Zobacz. Nie masz. To nie, to nie jest.
Błąd.
Co jest?
o której jutro będziesz?
A co, chcesz się misiaczku spotkać?
Z tobą zawsze. A o której będziesz?
Pewnie ciągle będę, tylko będę musiał robić pracę domową, więc... Nie wiem o której.
O, dobra, jestem.
Nie pytaj mnie o czas. Jeżeli na zegarek. Idealnie ślepy, twoja kupa ma wyczucie.
A co smakuje ci?
Minimalna długość gry dwie godziny Minut. Śre średnie dziesięć godzin trzydzieści osiem,
Czyli tyle.
Chuj, idę z, z, z tym.
a maksymalnie dwadzieścia cztery pięćdziesiąt dwie minuty.
Boże, moja mapa, ja kurwa zamykam. Ja pierdolę.
Dobra taktykę dawaj, a nie patrz.
Eee, e, e, poszucia, poszucia szybko.
Dobra.
Niech jeden patrzy tylko mida.
Jebać mołotowy i kurwa powiedzieli.
Jeden ventrum.
Dobra, ja spadam do jutra.
No wypierdalaj.
Wiesz.
Kupi osłonię.
Jeden pod B jest.
Dokładnie w ten sposób.
Na skrzynką.
Gdzie jest co? Jest M B K, M B K.
Nie wychylajcie, nie wychylajcie.
A M B K leży.
Sorry, nie zdążyłem go zabić.
Your fault.
E, schowaj się. Ja idę na pełnej.
No schować się.
Cudak, na tym, na live ci nie widać ekranu w ogóle, czarny ekran.
Dwóch od C tego.
To jest live?
A jaki live? Przecież ja roz... ten.
Nagrywasz live'a.